Hej, no wszystkim bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox, a to już sześćdziesiąty odcinek z teorii pytań widzów na temat F N A F, więc już zaczynajmy. Pierwsze pytanie od TheFoxa. Zawsze mnie zastanawiało, czy oczy Springtrapa to oczy stroju Spring Bonniego, czy martwego Purple Guy'a. Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i mówię ci, że oczy należą właśnie do Purple Guy'a, bo oczy animatronika nie wyglądały w ten sposób. Kolejne pytanie od Dardawida. Bleifox, czy marionetka jest toy animatronikiem? Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i mówię ci, że marionetka nie zalicza się ani do toy animatroników, ani oryginalnej czwórki. Jest po prostu animatronikiem z Freddy Family Diner, gdzie tam właśnie powstała. Kolejne pytanie od Commander Vico. Skoro Lolbit nie istnieje, to dlaczego w Sister Location nas atakuje? Lolbit pokazuje się tylko w customowych nocach, które nie są powiązane z prawdziwą fabułą F N A F i zarówno jak i ona, jak i Endo i Bonnet są animatronikami, które miały powstać, ale nigdy nie zostały stworzone. Dlatego są tylko halucynacjami, które mogą nas tylko jedynie zabić w customowych nocach, które nie są w ogóle powiązane z fabułą F N A F. O kolejne pytanie od Placka. Co z filmem F N A F? Film F N A F jest w trakcie produkcji i wyjdzie prawdopodobnie jesienią właśnie tego roku. Kolejne pytanie od Freddy Gill. Czemu Phone Guy jest we F N A F jeden i umiera, a potem jest również we F N A F trzy, skoro umarł? Pozdrawiam. Ja też cię pozdrawiam i mówię ci, że we F N A F trzy to nie mówi do nas Phone Guy, bo jest to tylko czysta instrukcja do sprężynowych kostiumów. I ta instrukcja została nagrana wiele lat temu we Freddy Family Diner. Czyli jest to bardzo stare nagranie, które możemy odsłu-, odsłuchać we F N A F trzy. Okej, ja bardzo dziękuję za oglądanie tego kolejnego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnych, więc na razie trzymajcie się. Cześć!